Jagiellonki świetnie weszły w rundę wiosenną, pokonując u siebie cztery do jednego Medyk Konin i na wyjeździe dwa do jednego Ślęzę Wrocław. Patrząc na pozycję, w jakiej znajdują się nasze piłkarki, możemy liczyć na zwycięstwo. Chociaż przed meczem za faworytki można było uznać nasze Jagiellonki, to jednak Legia od pierwszych minut próbowała narzucić swój styl gry. Gra wysokim pressingiem i akcje na połowie U J zaskoczyły nasze piłkarki, które mogły stracić bramkę już w siódmej minucie. Na szczęście gospodynie spotkania dość szybko się otrząsnęły i po pierwszej połowie do szatni zeszły z jednobramkowym prowadzeniem.
Troszeczkę rozdarte, bo z jednej strony jako studentka U J, a z drugiej jako legionistka z krwi i kości, no to mam tak, mm, no ale to jest naprawdę bardzo dobry mecz. E, trybuny są pełne, co jest super.
W drugiej połowie mecz był wyrównany, ale to piłkarki K S U J okazały się bardziej skuteczne, zdobywając dwie bramki w sześćdziesiątej ósmej minucie oraz w osiemdziesiątej minucie spotkania, ostatecznie wygrywając mecz trzy do zera.
Wypracowane zwycięstwo tylko dzięki taktyce i dobremu przygotowaniu motorycznemu udało się wygrać. No a miejscami było trochę ostrego futbolu, który znamy raczej z piłki męskiej.
Widać, że dziewczyny zostawiły mnóstwo serca i to z tym sercem chyba będą podchodzić do następnych rozgrywek.
Spektakularne wyniki Jagiellonek powodują, że rozgrywane w Centrum Sportowym na kampusie U J mecze cieszą się coraz większym zainteresowaniem kibiców. To efekt wielu działań mających na celu popularyzację kobiecej piłki nożnej, a przecież Jagiellonki to nie jedyna damska drużyna na uniwersytecie.
Na futsalu mamy drużynę właściwie od U dziewięć w górę, co powoduje, że za parę lat wierzymy, będziemy mieć prawdziwą akademię i to nie będzie już tylko coś, co będzie jeszcze przez niektórych, którzy przychodzą po raz pierwszy na mecz, e, oceniane jako, jako pewien element folkloru, to będzie po prostu piłka, która będzie coraz bardziej popularna, a przypominam, że gramy w Mistrzostwach Europy w lipcu po raz pierwszy w historii i będziemy trzymać kciuki za naszą drużynę.
Dzięki sobotniej wygranej Jagiellonki umocniły swoje miejsce na fotelu liderek, a mając osiemnaście punktów przewagi nad drugim Lechem Poznań, awans do Ekstraligi wydaje się już niemal pewny. Jakub Muszyński, U J T V.